Zaraz ci pójdę, to zobaczę, czy się nagrywa. No, no, to trzeba wyłączyć.
Czy możemy? Dzień dobry Państwu. Witamy z Wałbrzycha, zbudowanej stacji inwestycji rządowej ponad piętnaście milionów złotych, dzięki którym ta stacja ruszy jeszcze w tym roku. Tak naprawdę może tego w kadrze nie widać, ale jesteśmy w miejscu, dzięki któremu uruchomieniu stacji to miejsce zacznie żyć. Dzisiaj tutaj zbyt wiele się nie dzieje, dzięki stworzeniu stacji Wałbrzych Centrum oraz węzła przesiadkowego obok. Ta, ta część Wałbrzycha, ta część miasta uzyska szansę na rozwój. Za chwilę jedziemy na spotkanie z naszymi partnerami czeskimi. Przypomnę, w tym tygodniu zostały uruchomione połączenia czy wznowione połączenia z Czechami. My jedziemy prowadzić kolejne rozmowy i rozmawiać o intensyfikacji współpracy.
również o kwestiach związanych z infrastrukturą. A w tej sprawie dużo się dzieje, bo to przecież nie tylko rządowa inwestycja w dworzec Wałbrzych Centrum, ale niedaleko stąd przebiega linia numer dwieście osiemdziesiąt pięć. Bardzo duży projekt, ponad sto milionów złotych, na pewno pan dyrektor więcej o tym powie. Projekt łączący Wrocław z Jedliną Zdrój, projekt i rewitalizacja, dzięki czemu nie tylko mieszkańcy będą mieli łatwiejszy kontakt z Wrocławiem, z innymi częściami naszego regionu, ale również jestem przekonany, że ta linia pozytywnie wpłynie na rozwój i turystyki, i gospodarki. Jest to jedna z wielu rządowych inwestycji realizowanych w Wałbrzychu i w naszym subregionie wałbrzyskim. Dlatego też przy tej okazji, niejako wywołany do tablicy, muszę się odnieść do słów pana prezydenta Szełemeja, który ostatnio zaapelował do rządu, żeby nie przekazywać, żeby nie przekazywać środków samorządom, tylko nie odbierać tych pieniędzy. Muszę powiedzieć, że dla mnie wypowiedź niezrozumiała. Jako przedstawiciel rządu chciałbym jednoznacznie się odnieść. To rząd Prawa i Sprawiedliwości realizuje program zrównoważonego rozwoju kraju. To rząd Prawa i Sprawiedliwości podejmuje działania, dzięki którym nie tylko duże metropolie, takie jak Wrocław, Warszawa czy Gdańsk mogą się rozwijać, ale również mniejsze miasta i miejscowości. To w Wałbrzychu dzięki decyzjom rządu Prawa i Sprawiedliwości powstaje obwodnica za ponad trzysta milionów złotych, inwestycja największa po osiemdziesiątym dziewiątym roku. To rewitalizowana jest linia dwieście osiemdziesiąt pięć. To niedawno została uruchomiona linia kolejowa z Dzierżoniowa do Bielawy. Dzisiaj spotykamy się na dworcu Wałbrzych Centrum, który jest budowany od zera i za ponad piętnaście milionów złotych zostanie ukończony do końca tego roku, a mieszkańcy będą mogli z niego korzystać. Więc to są wszystko, proszę Państwa, fakty. Tą kropką nad i są ponad dwadzieścia cztery miliony złotych, które Wałbrzych otrzyma w ramach tarczy antykryzysowej i to jest rzeczywisty wymiar i rzeczywiste podejście rządu Mateusza Morawieckiego do współpracy z samorządem i współpracy z samorządowcami. I dlatego chciałbym zaapelować, żebyśmy nie skupiali się na polityce tej dużej, na różnych kłótniach, które się dzieją w Warszawie, tylko żebyśmy tutaj skupili się na wspólnej pracy na rzecz naszego regionu, dlatego że tylko taka współpraca doprowadzi do dynamicznego rozwoju i tylko z takiej współpracy będą korzystać mieszkańcy. Bardzo dziękuję. Panie dyrektorze.
Szanowni Państwo, my znajdujemy się w tej chwili na placu budowy, mógłbym powiedzieć takiej historycznej dla Wałbrzycha, dlatego że, yy, dlatego że jest to yy, skutek właśnie tych rządowych inwestycji yy, państwowej spółki P K P Polskie Linie Kolejowe. Yy, doprowadzamy do takiego nie tylko renesansu kolei, bo, bo my nie tylko zmieniamy pewne, pewną starą infrastrukturę na nowszą, ale budujemy pewne rzeczy od podstaw. Budujemy przystanek kolejowy Wałbrzych Centrum, w którym się tutaj znajdziemy, znajdujemy, tak jak powiedział pan minister. Natomiast jest to tylko jeszcze część tych inwestycji, które nasz subregion wałbrzyski no, w tej chwili wspomagają. Zarówno budowa Wałbrzycha Centrum jest również połączona z przebudową stacji kolejowych Wałbrzych Szczawienko, Wałbrzych, Świebodzice oraz wielu innych. Jak pan minister wspominał, linia dwieście osiemdziesiąt pięć to również taki dodatkowy impuls do rozwoju tego subregionu, dlatego że no, będzie tutaj alternatywna droga dojazdu poprzez Wrocław, Sobótkę, Świdnicę, Jedlinę, również do Wałbrzycha. Także no, z tym takim nastawieniem na ruch pasażerski będzie to wspomagać w takim, w takiej dużej mierze zarówno mieszkańców, jak i przybyszy, którzy tutaj mo-, mogą turystycznie odwiedzać te piękne okolice. Linia dwieście osiemdziesiąt pięć, bardzo malownicza, również będzie oddana do, do użytku. Łą-, połączenie również z taką linią, jedną z naj-, najpiękniejszych linii, czyli Wałbrzych Główny, Kłodzko Główne, daje tutaj taką, zamyka pewną taką całość i raz, że jest to pewien impuls rozwojowy do, dla rozwoju subregionu, ale również no, składamy taki ukłon dla naszych klientów, dla pasażerów, przewoźników również towarowych, żeby tą infrastrukturę coraz bardziej unowocześniać. Tutaj wymaga podkreślenia, że to, co budujemy, będzie na takim nowoczesnym poziomie, będzie również przystosowane dla obsługi osób niepełnosprawnych, będziemy mieli przejścia podziemne, nowoczesne, długie perony. Czyli wchodzimy tutaj również jako subregion wałbrzyski w taką nowoczesną kolej.
Czy są jakieś pytania? Poza tematem, ale ja mogę odpowiedzieć tylko uśmiechem, dlatego że wystarczy, jeśli ma się odrobinę dobrej woli, spojrzeć, ile w ciągu ostatnich dwóch tygodni zostało przyjętych Dokumentów przez Radę Ministrów, żeby daleko nie szukać, przypomnę dokument, uchwałę Rady Ministrów ważną z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia Dolnego Śląska. W ostatni piątek, trzeciego lipca, rząd przyjął uchwałę, dzięki której zostaje przekazane trzysta milionów złotych na budowę Dolnośląskiego Centrum Onkologicznego we Wrocławiu, a to oczywiście jest ważne z punktu widzenia całego regionu. I takich dokumentów przyjmowanych na bieżąco przez Radę Ministrów jest o wiele więcej. W związku z tym nie trzeba robić pokazówek, zwracam się do prezydenta Trzaskowskiego, nie trzeba w świetle kamer ogłaszać głośno, że przyjmujemy taki czy inny projekt albo Rada Ministrów przyjmuje taką czy inną uchwałę. Można to robić, a jednocześnie również pracować, pracować politycznie, dlatego że każda kampania dla polityków jest czasem wzmożonej pracy, również takiej pracy politycznej. Jeśli ktoś twierdzi, że rządy we wcześniejszych latach, przedstawiciele rządu we wcześniejszych latach inaczej funkcjonowali w czasie kampanii wyborczej, to albo jest hipokrytą, albo po prostu chce okłamać Polaków. Nie, z jednej strony trzeba wywiązywać się z swoich codziennych zadań i obowiązków, takich jakie mamy jako członkowie rządu Rzeczpospolitej Polskiej, a z drugiej strony pracujemy kampanijnie, pracujemy jako przedstawiciele politycy Zjednoczonej Prawicy, przekonując do programu prezydenta, prezydenta Andrzeja Dudy. Dlaczego? Dlatego, że tylko realizacja tego programu zapewni stabilne funkcjonowanie państwa. Tylko reelekcja prezydenta Andrzeja Dudy zapewni to, że nasz kraj przejdzie spokojnie przez trudny okres, trudny okres i wyzwania, z którymi boryka się nie tylko Europa, ale i świat, bo cały czas mamy jeszcze pandemię, cały czas mamy jeszcze kryzys gospodarczy. I dlatego ta współpraca jest tak ważna, dobra współpraca między rządem a prezydentem i dlatego tak ważny jest wybór Andrzeja Dudy. My staramy się dotrzeć z naszym programem, programem prezentowanym, a przygotowanym przez prezydenta Andrzeja Dudę, absolutnie do wszystkich Polaków. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że ten program jest holistyczny. On obejmuje wszystkie obszary życia społecznego, gospodarczego, jest ukierunkowany do wszystkich grup społecznych, wiekowych. Są tam programy solidarnościowe, są tam projekty gospodarcze, innowacyjne, są rozwiązania dla młodzieży. W związku z tym do ostatniej godziny będziemy ten program prezentowali wszystkim Polakom.
Dzisiaj jako przedstawiciel Kancelarii Premiera rano uczestniczyłem w Zielonej Górze w uruchomieniu spółki, innowacyjnej spółki tworzonej przez K G H M, która będzie zajmowała się analizą i przetwarzaniem danych. Teraz wracając do Warszawy przejeżdżam jeszcze jako poseł tej ziemi przez region wałbrzyski i wykorzystuję też ten czas, żeby powiedzieć o takich inwestycjach, które są inwestycjami rządowymi i które powstają dzięki decyzjom rządu, dzięki decyzjom poszczególnych ministrów, którymi i Rady Ministrów, którą kieruje Mateusz Morawiecki.
Mógłby nam pan coś zdradzić odnośnie zacieśniania współpracy z Czechami? Czego będą dotyczyły te rozmowy?
My mamy bardzo dużo wspólnych projektów i potrzeb z naszymi partnerami czeskimi. Połączenia kolejowe to tylko jeden element, ale też przypomnę, że mamy infrastrukturę drogową między Polską a Czechami. W tej chwili jest realizowany projekt drogi ekspresowej S trzy, który będzie potem prowadził na, do Pragi, ale też przypomnijmy, budujemy, projektujemy, no, bardziej z punktu widzenia Wałbrzycha istotniejszą S pięć, ale również bardzo istotną z punktu widzenia naszego subregionu, a z punktu widzenia Kłodczan najważniejszą drogę ekspresową, czyli S osiem. Potem w jakim kierunku ta droga S osiem będzie biegła, czy to do granicy w Boboszowie, czy przyjmiemy inne rozwiązanie, to też wymaga ustaleń i rozmów z Czechami. W związku z tym tematów do rozmowy nam nie zabraknie.
A w kwestii kolejowej?
A w kwestiach kolejowych oczywiście też będziemy rozmawiać, ale to przede wszystkim powinni się nasi partnerzy z Czech o tym dowiedzieć pierwsi, a nie dziennikarze.
Panie ministrze, spadek P K B, COVID, rząd nie spotkał się od szesnastego czerwca.
A to ja już panu powtórzyłem. Rząd pracuje normalnie, podejmując uchwały zgodnie z regulaminem i ustawami regulującymi pracę, pracę, pracę Rady Ministrów. A warto, myślę, być rzetelnym, zadając również pytania. W związku z tym zapomniał pan dodać, że jest to prognozowany spadek najniższy w Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo. Dziękuję. To proszę państwa, wszystkiego dobrego. My wsiadamy chyba jako pierwsi, panie dyrektorze, pasażerowie, tak, i ruszamy do naszych